Patriotyzm ekonomiczny. Co to tak naprawdę oznacza dla kupujących? Zagłębmy się w temat. Hasło wydaje się proste, ale rzeczywistość jest o wiele bardziej złożona. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. W skrócie, chodzi o to, żeby wspierać naszą gospodarkę, by mogła skutecznie konkurować na świecie. Trzeba to jasno rozróżnić. Patriotyzm jest postawą za, a nacjonalizm przeciw. To kluczowa różnica. No dobrze, a co na to dane? Okazuje się, że Polacy podchodzą do zakupów inaczej niż kiedyś. Deklaracje wciąż są bardzo mocne. Zdecydowana większość popiera kupowanie polskich produktów. Ale uwaga, widać delikatny spadek. To może oznaczać, że priorytety się zmieniają. Kiedyś kupowaliśmy sercem, z poczucia solidarności. Teraz do głosu dochodzi rozsądek, liczy się cena i jakość. Więc co ma największe znaczenie dla gospodarki? To nie jest takie oczywiste, jak się wydaje. I tu dochodzimy do sedna. Prawdziwa różnica tkwi w tym, do kogo należy kapitał. A to jest ogromna różnica. Polski kapitał tworzy lepsze miejsca pracy i zatrzymuje zyski w kraju. Właśnie w ten sposób buduje się silną i stabilną gospodarkę. Nie na skróty, a od podstaw. Wszystko fajnie, ale jest pewien problem. Jak rozpoznać ten polski kapitał? Oznaczenia bywają mylące. Zacznijmy od popularnego mitu. Kod kreskowy pięćset dziewięćdziesiąt. Wiele osób uważa go za pewnik. A jak jest naprawdę? Ten kod mówi tylko, że firma jest zarejestrowana w Polsce. Nic więcej. No dobrze, a co z tym znakiem? Logo Produkt Polski wygląda przecież bardzo wiarygodnie. Tyle, że ten znak dotyczy pochodzenia surowców. Nie ma nic wspólnego z właścicielem firmy. Jak więc podejmować świadome decyzje? Na szczęście istnieją narzędzia, które mogą w tym pomóc. Po pierwsze, warto zwracać uwagę na jakość. Uznane certyfikaty to dobry i wiarygodny trop. A co z weryfikacją kapitału? Tu z pomocą przychodzi technologia i niezależne aplikacje. Jedną z takich aplikacji jest Pola. Pozwala bardzo precyzyjnie sprawdzić strukturę kapitałową producenta. Jak widać, każde narzędzie sprawdza co innego, ale to właśnie aplikacja daje najpełniejszy obraz. Zatem następnym razem w sklepie na co warto zwrócić uwagę? Świadome wybory mają realną siłę.
Zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i koniecznie skomentuj.